Siemka ta siemka, dzisiaj będziemy nagrywać e, no tak jakby...
Pra, e, jakby mieszamy różne jedzenie i każda osoba jakby...
Mhm. Nie wybierz złej śniadaniówy, o!
O, ale ile masz śniadaniówek w pokoju?
Dwie.
Wow! <gasps> Ale dużo!
<laughs> Dobra, to ja pierwsza.
Ale w sensie, mieszasz mi rzeczy?
E, wiesz, musisz tutaj usiąść na pięknym krześle.
Tylko wiesz, musisz wziąć taką piękną śniadaniówkę.
A, i drugą piękną.
Ej, może byś tak mnie przedstawiła, a nie mówisz te dobra, dobra, siemka to siemka, idziemy gotować. Pa, nikogo tu wcale ze mną nie ma.
No dobra, to jest...
Siema! Dzięki. Ej, wiecie co Julka zrobiła? Bo ona se tak siadała na tym, nie? Tak se...
Czekaj, no.
Tak se siada... Czekajcie. Ona tak se zrobiła takie coś. Wzięła... Wzięła se tak to, nie?
No.
I tak przyłożyła tu mordę. I tak tutaj też nogi jakby tutaj.
Czekaj, ja wam pokażę, nagrywaj mnie.
O tak, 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 dokładnie.
Nagrywaj mnie.
A tak było.
Jest.
Siemanko. Czekaj!
Jest.
No.
Jest. Ała!
Czekaj, no dawaj.
Ja zrobiłam. Ja zrobiłam tak.
Sikuj się. No i dawaj.
I ja to się tak
O, i tak, no.
przychyliłam.
No i takie.
To wyglądało mniej więcej tak.
A wiecie, co jest najlepsze, Julka? Bo najgorsze w sensie, bo Julka ma tu brudną skarpetę. Ja myślałam, że ktoś jej tam nasikał. A to było od kremu.
No, a to jest od zupy. Dobra, daj mi ten telefon.
To pa. Halo, halo, zapomniałeś.
A no tak, jeszcze ta. Pamiętacie?
Z back to school. Najlepsza śniadaniówka i wcale nie się... Ej, daj mi powąchać.
Dobra, weź, bo oni czekają.
Ej, nie radzę jej wąchać, serio. Nie polecam. A gdzie masz tą taką Jula różową z pieskami?
Eee, nie wiem.
Aha, no tutaj. To sobie drzwi.
Nie mogę drzwi otworzyć.
Masz problem. O, udało ci się, kozak.
Jestem.
Ale nie tak, ej, na początku takie dobre rzeczy, okej, a potem takie złe.
Dobra.
Ale serio.
No.
Weź jakąś miseczkę.
Bez tematu. Do jednej śniadanki. Drożdżóweczka. I to będzie do tej. Tak, postawię was. Dobra. Tutaj wkładamy drożdżóweczkę. A tu grzankę.
Idziemy. Już?
A nagrywałaś?
Tak.
Hej widzowie!
Oni wiedzą.
O, serio? Fajnie. A ty w ogóle coś gadałaś? Bo ja nic nie słyszałam.
Gadałam po cichu, żebyś nie słyszała.
A, bo ja i tak sobie oglądałam to frigo, więc i tak bym nie słyszała jakby co.
Ha.
Dobra, ale jakby... Ej, jedna jest zła, druga jest dobra, nie? Czy takie dwie, dwie dobre?
W sensie najpierw, najpierw, yy, najpierw są takie nawet dobre, no.
Takie nawet dobre. Dobra. Ej, wiesz co, ja myślę, że włożyłaś coś dobrego, co się... Ja bym wybrała chyba tą, chociaż...
I musisz zjeść. Chociaż gryza.
Ale no dobra. Wiesz co, ja wezmę tą.
Chociaż gryza.
A. O, ser?
Moja grzanka. Włożyłam ci tu grzaneczkę, którą mogłaś sobie zjeść.
Wow! Ale ja nie chcę, ja chcę wolę to. A ej, powiedziałaś, że to jest nawet dobre. Nawet, nawet.
Super. Już ugryzłaś, teraz ty będziesz robić. Co? Ej, no ale... Widzowie czekają.
Aha.
<laughs> Dobra. Bierz sobie śniadanie i telefon też.
Mm-mm. Siema, oglądaj sobie filmiki, żeby mnie nie słyszeć.
Pa, pa.
Czekaj! Zostawiła mnie. Nie wiem, tutaj, co się, wiem, co tutaj jest, bo jakby to nie moja kuchnia. Po prostu nie wiem, jestem zgubiona. Hmm.
Hmm.
Hmm. Włożymy tu grzaneczki.
Co tam robicie?
E, nagrywamy filmik.
A to Stanek nie wyjada.
No dobra, teraz druga. Ja się boję, że Julka mnie tu podgląda, ale chyba nie. Idziemy. Już jestem. Spokojnie. Dobra, więc tak, mam dla ciebie śniadaniówki. Oczywiście. Nic, nie, nic tu nie widzieliście. Wcale, wcale nie przewinęłam filmiku. Dobra, mniejsza. Więc tak.
Ej!
Więc tak, możesz wybrać jedną śniadaniówkę. To jest na razie dobre. Coś nie jest dobre. Co mi tu włączyło?
To lepiej pachnie.
Ale nie po zapachu, nie rób po zapachu. Obydwie są dobre, więc widzowie wiedzą. Czy dla mnie to przez to, ale okej.
O, jak fajnie.
A w drugiej?
Grzany.
Drugiej bułkę.
Chlebek migało.
Jeśli pozwolisz, zjem go.
Oglądaj one, two, three, go.
No. Ja nawet tu nie byłam.
Widzimy się w kuchni. Dobra, już się schowałam i nie widzieliście niestety, co tam wkładam, więc ja wam pokażę. A szkoda, że nie widzieliście, bo... Bo nie mogę.
Ale mordo.
Bo było bardzo śmiesznie.
Mam jeszcze chleb. Sorry, widzowie. No ty debilu.
<laughs>
Kurde, czekaj. Mm, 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 mm.
Proszę.
Tu skończyłam. <laughs> Typowa. Ej, tu nic nie, nie ma zmiany, jakby się... Jakby, no po prostu nie ma różnicy. Słuchajcie, muszę zjeść chleb. Jestem z chlebem w buzi. Teraz na serio, dobra. W tej ciągle są grzanki, więc pewnie już tam ich nie ma. Um, myślę, że tą sobie odpuszczę, bo możliwe, że tu wsadziłaś grzanki, żeby nie było, że ciągle do tej, więc... <laughs> A no dzień.
Spalone już.
To było...
Jeszcze łyżeczkę ci Ja Boże.
Eee, obrzydziła. Koniec.
Jak koniec?
Jakby...
Teraz jest włączone dopiero.
Co? Sorry, ale ona wy, wyłączyła i nie wiedzieliście, co się stało. Więc tak, po pierwsze, e, nie wiem, gdzie skończyliśmy, ale ona wrzuciła papier z takim kremem do szaf, zamiast go wywalić. A kysz. A kysz. Nie Tofik.
Tofik! Tofik!
A kysz.
No tak. Drożdżóweczka, drożdżóweczka.
Tofik, tofiś, ogolony tofiś.
Ogolony. No, leć!
Taka oszukam.
Teraz ty.
Wiem, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ona mi dała taką kozacką rzecz.
Ej, to musisz to zjeść.
Nie, bo to jest jakiś syf spod szafy.
Nie, to jest grzanka przypalona.
O, serio?
Mhm. Dobra.
Ona umyła tą śniadaniówkę, gdzie był krem, nie? I jeszcze nie dość, że tam w środku jest ciągle brudno, to jeszcze wytarła to laurką z naszej klasy, która jest mokra i brudna. Od Ksawerego. Jestem, więc tak do tej mokrej wsadzimy coś takiego, co będzie dla niej fajne, ale nie zje tego, bo to jest mokre.
Ale dziewczyny, co tam robicie?
Mm, bierzemy jak, e, te grzanki i wsadzamy sobie do śniadaniówek.
Nie, ale nie bierzcie, dzie- dziewczyny, bo to jest na, na obiad jeszcze. Tu, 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 oddawaj. A nie, mało wzięłyście.
Ja jedną tylko wziąłem. Nie wiem, ile Julka tam bra.
Pamiętajcie o tym, o angielskim.
A, o nie, zapomniałam. No dobra, widzimy się za.
Julka, pamiętajcie o angielskim.
Jestem.
A ja zaraz przyjdę.
Dobra.
Idź.
Wróciłam tam byle co, coś co znalazłam, bo nie mogłam w ogóle nic znaleźć tam. W twojej kuchni nic nie ma, żadnych słodyczy.
<laughs> Dobra, zawsze wybieram tą, więc teraz wezmę.
Ej, w ogóle dawajmy sobie w końcu złe rzeczy.
To jest mokra. Dobra. Grzaneczka. <laughs>
Ty się napchasz tymi grzaneczkami. Nie wiem, jakaś przyprawa.
O nie! Ja to lubię, no.
No masz... Ej, oszukałaś. <laughs> Dobra, jest i tak mokre, to co zjedz. Ej, zamiast myć śniadaniówek. Ej, nie myjmy w sumie śniadaniówek, no bo, no bo, no co? No po co myć? Jest, no. Ja nie mogę oblizanym palcem. Puk, puk, puk. Ja w na... <laughs> Chciałam. Chciałam wziąć drożdżówkę, a wzięłam sam worek. Ajajaj. Chwila dla, na jedzenie. Pa! Jesteśmy po pięciu sekundach.
Mniam, mniam. Teraz ja ci coś mniam, mniam przygotuję.
No.
Dobra, ja też ci coś takiego przygotuję. To jest owocami. To. Papa. A do tej. Mm. Banana.
Czy to jest? Dobra. Jesteś.
Wracamy do flirtowania, tak powiedziała ta laska. Nie ja. Ja nie wiem, to, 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 to. Nie wiem, coś mi się wydaje, że tu będzie coś lepszego. Ale masz jakieś dziwne... Co ty się tak śmiejesz? Poczekaj. Chociaż, a może... Jeszcze nie, nie, nie.
Ada, widziałaś? Nie, wiedziałaś, co tam jest.
Dobra. Nie widziałam! Patrz, to było tak. Patrz. Wow, widzisz coś?
Tak.
Ja nie.
Musisz to zjeść.
Ale czekaj, chcę zobaczyć, co było tutaj. Dobrze, że tego nie wylosowałam.
Bananek, no co ty gadasz?
Ale mokry.
Jaki tam mokry? Obierzesz się już nie mokry. Musisz zjeść całe.
Całe?
Tak.
Powiedziałaś, że gryza może tylko.
No tak, ale ja tego nie będę sprzątać.
To jest jakiś piasek?
Jaki piasek?
Ja!
To jest to, co ty mi dałaś. Ej, dobra, teraz ty mi robisz i idziemy na angielski. Dobra, zrobimy przerwę.
Boże, jakie to słodkie, Jezus Maria.
A wiesz, co jest <laughs> najlepsze? Że ja to... Że ja kiedyś brałam tego obsinioną przeze mnie łyżkę i to jadłam. A to
A, dobra. Dobra, teraz ja. Dobra, z tą śniadaniówką podziękuję sobie. Wiecie co, weźmy coś może innego niż śniadaniówki. Widzimy się za chwilę, my coś wymyślimy. No więc tak, wymyśliłyśmy, że nic nie wymyśliłyśmy. Słuchajcie, mam już jedno pudełko, tylko to nie jest od tego. Matko Jula to jak czasem coś wymyśli, to po prostu słów mi brak. Je! O, pusto, dobra, ale to nie jest jakieś spleśniałe, bo to jest taki trochę syf. Weź coś innego. To to gówno trzasnąłeś.
Dobra.
No, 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 no już. No już z tym lecę. No kurde, co to jest? No dobra, może być w sumie.
Mm, teraz ty idziesz.
No wiem.